Zabolowałem jak ktoś.
Ucieka pod Magic Shop, pod Magic Shop.
Erosik, Erosik tu jest, Erosik też od nich. Come Edron, guys, Edron, guys.
Coś tu uluje ich, tak?
To ja zaolowałem.
Prawy gate, na lewo od Magic Shopu, na lewo od Magic Shopu.
Zaoluj ostatni może.
Ulujcie, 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 on biegnie.
Mamy go, parola, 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 paral, paral. Bij, bij, bij i chodźcie do prawa, chodźcie do prawa.
Erosik, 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 Erosik.
Gdzie jest Erosik? Ten, pro moment, pro moment.
No, gdzieś tam- Jest, jest, jest,
Jest, jest, Erosik, Erosik, Erosik.
Skitrałem, skitrałem, chodź, chodź, chodź,
Ucieka, ucieka, góra prawo. Kurwa, nie trafiłem Soulfire'a w pedała.
Przepraszamy Twitch Administration, sorry, it's like to the bike, you know, to the bricks.
Kurwa,
Bike, bro.
Chodź, chodź pod szopa, chodź pod szopa.
Gdzie pod szopa?
Mamy go, mamy go.
Magic Shopa.
Patrz, jak go chuja, ale go chuja porobiłem!
Rosik, ale 127 level, ale da expa.
Macie tu, podziel się.
Teraz to chuj, co ja na RS-ie będę kurwa na...
Dobra, ja ci dam, chodź. Chcesz na manasy czy na coś?
Ale dałem, ale go porobiłeś.
Teraz nie chcę, ale ogólnie.
Tak.